Witam wszystkich. Właśnie wróciliśmy z Rokim ze spaceru. A ten Mongoł jak zwykle musiał wytarzać się w błocie. Jest cały brudny, więc czeka go prysznic. Chciałem wykorzystać tą okazję i pokazać Wam, w jaki sposób można zrobić to w sposób pozytywny dla psa, tak żeby jemu się to kojarzyło z czymś przyjemnym, a niekoniecznie z czymś nieprzyjemnym. Okej, słuchajcie, to nie jest wcale takie proste, bo wiele psów boi się kąpieli, ma awersję do kąpieli z różnych względów. Nie będziemy teraz o tym tutaj mówić. Ja Wam powiem, w jaki sposób przyzwyczaić psa takiego, który boi się wejścia do wanny. Ja pracuję na motywacji zewnętrznej w tym wypadku u psa. Motywacją zewnętrzną jest również nagroda. Jest to cel do wykonania, jest to zadanie w zasadzie dla psa. Pracujemy sobie też nad samokontrolą, więc dwa w jednym, jak widzicie. Zostawiam później psa natartego szamponem na 5-10 minut w wannie. Zależy mi na tym, żeby się nie obracał, żeby siedział bądź stał w bezruchu, nie wylizywał się, więc zostawiam mu też miskę, na której się koncentruje. Po przyjściu pozwalam psu częściowo podjąć ten pokarm, potem przerywam, później go nagradzam znowu za spłukanie, no i podczas wycierania również dostaje karmę.